Witam w podcaście Deliberacje, a dzisiaj będziemy kontynuować nasze rozmowy o lobbingu w polityce. Zapraszam. Cieszę się, że słyszymy się po raz kolejny. Tym razem spotykamy się, by kontynuować nasze wspólne rozważania o lobbingu. W epizodzie pierwszym z dwuodcinkowej serii rozmawialiśmy o historii lobbingu. Obszernie omówiliśmy też jego rodzaje. Wspomnieliśmy, jak lobbing branży futerkowej był pojedynczym kamieniem, który poruszył lawinę. Ciąg zdarzeń, który doprowadził do przemeblowania na polskiej scenie politycznej, ale też zastanowiliśmy się, skąd wziął się tak duży wpływ lobbingu Kościoła katolickiego na politykę w Polsce. Dzisiaj wracamy do tematu, by dotknąć nieomówionych wcześniej zagadnień. Porozmawiamy o różnych podejściach w regulacjach prawnych lobbingu, ale również o dylematach etycznych, różnych znanych przypadkach lobbingu oraz zastanowimy się, jaka może być przyszłość tego zjawiska. A zaczniemy od niedawnych wydarzeń w Polsce i omówienia sprawy pewnego byłego wiceministra, który za związki z deweloperami stracił swój urząd. Dobrze by było, by w świecie polityki każdy ruch miał swoje konsekwencje. W październiku na tapecie znalazł się były już wiceminister rozwoju Jacek Tomczak, który trafił pod ostrzał mediów i opinii publicznej z powodu domniemanych powiązań z lobbingiem deweloperskim. Co takiego się stało, że polityk PSL stał się symbolem kontrowersji wokół polityki mieszkaniowej w Polsce? Nie tak dawno na łamach deliberacji rozmawialiśmy o prawdziwym obieżyświecie polskiej polityki Michale Kamińskim. Dużo mniej znany Jacek Tomczak stara się jednak gonić swojego koalicyjnego kolegę we wskazaniach licznika zaliczonych partii politycznych. Zaczynał w ZChN, później było mało znane Przymierze Prawicy, następnie Prawo i Sprawiedliwość, później Polska Plus, Platforma Obywatelska, a ostatnio należy do Centrum dla Polski, małej partyjki pozostającej w ramach Koalicji Polskiej, więc siłą rzeczy kojarzona jest z bycia przybudówką PSL. Przed objęciem funkcji wiceministra rozwoju był posłem na Sejm Rzeczpospolitej i członkiem Komisji Infrastruktury. Jego głównym obszarem zainteresowań była polityka mieszkaniowa i rozwój regionalny. Jako poseł i członek Komisji Infrastruktury Tomczak wielokrotnie podkreślał, że jego misją jest poprawa sytuacji mieszkaniowej w Polsce. W teorii brzmi to świetnie, ale czy praktyka rzeczywiście odpowiadała tym szlachetnym założeniom? Afera, która rozgorzała wokół jego osoby, rozpoczęła się od doniesień medialnych wskazujących na jego możliwe powiązania z sektorem deweloperskim. Zarzuty dotyczyły rzekomego faworyzowania interesów wielkich firm budowlanych. Czy Tomczak wykorzystywał swoją pozycję, by wpływać na decyzje legislacyjne na korzyść deweloperów? A może sprawa jest bardziej złożona? Według śledztw dziennikarskich Tomczak miał odgrywać kluczową rolę w negocjacjach dotyczących zmian w prawie budowlanym oraz wprowadzania nowych programów mieszkaniowych, takich jak Kredyt na start. Krytycy twierdzą, że rozwiązania te zamiast pomagać obywatelom, windowały ceny mieszkań, napędzały zyski deweloperów, pogłębiając kryzys mieszkaniowy w Polsce. W odpowiedzi na te doniesienia organizacje społeczne i aktywiści, w tym Jan Śpiewak, zaczęły podkreślać, jak nieprzejrzyste są relacje pomiędzy politykami a sektorem budowlanym. W opinii wielu osób przypadek Tomczaka jest tylko wierzchołkiem góry lodowej, a lobbing sektora deweloperskiego w Polsce wymaga głębokiej analizy.
Mało tego, Paweł Figurski i Patryk Słowik na łamach Wirtualnej Polski opublikowali artykuł, w którym wykazali, że Tomczak najpierw jako poseł potajemnie, następnie jako minister oficjalnie lobbował również na rzecz chińskich koncernów technologicznych. Miał nawet swojemu koledze, wiceprezesowi Centrum dla Polski, posłowi Radosławowi Lubczykowi, przekazać treść interpelacji, która została następnie przez Lubczyka złożona w Sejmie. Nie byłoby w tym może jeszcze nic skandalicznego, gdyby chociaż sam Tomczak był autorem tego tekstu. Problem pojawił się, kiedy w wyniku dziennikarskiego śledztwa wykazano, że prawdopodobnie interpelacja została napisana przez agencję PR-ową zatrudnioną przez chiński koncern Huawei. Ostatecznie polityk złożył rezygnację z wiceministerialnej funkcji. Oficjalnie taką decyzję podjął samodzielnie. Jednocześnie polityk odpierał zarzuty, podkreślając, że nigdy nie działał na rzecz obcych państw. Wskazywał, że jako członek polsko-tajwańskiej grupy parlamentarnej promował współpracę z Tajwanem, m.in. w przemyśle półprzewodników. Tomczak zapowiedział kroki prawne przeciwko autorom artykułów, zarzucając im brak dowodów na wysuwane oskarżenia i manipulacje faktami. Chociaż sprawa zyskała rozgłos, brak jednoznacznych dowodów na potwierdzenie zarzutów sprawia, że pozostaje ona kontrowersyjna. Tomczak w swoich wypowiedziach odrzucał oskarżenia jako bezzasadne i oskarżał media o naruszanie jego reputacji. Sprawa niejasnych powiązań polskich polityków z deweloperami w przypadku sprawy Jacka Tomczaka wydaje się być jedynie wierzchołkiem góry lodowej. Niemal równolegle z aferą Tomczaka do przestrzeni medialnej przeniknęły informacje o powiązanej z PSL Fundacją Rozwoju, w której strukturach można znaleźć takich polityków jak Władysław Kosiniak-Kamysz, Piotr Zgorzelski, Jarosław Kalinowski czy Urszula Pawłowska. Fundacja ta posiada udziały w szeregu spółek deweloperskich takich jak Lavender House, Dahlia House czy Kalina House. Te firmy prowadziły działalność związaną z budownictwem oraz zarządzaniem nieruchomościami, co samo w sobie nie jest niczym nielegalnym. Jednak ich status jako spółek celowych powołanych do realizacji określonych inwestycji i późniejszej likwidacji utrudniały długoterminowe monitorowanie przepływów finansowych oraz powiązań biznesowych. Bliskość polityków PSL do sektora nieruchomości rodzi pytania o konflikt interesów. Fundacja Rozwoju kontroluje udziały w spółkach budowlanych, które mogą być bezpośrednio beneficjentami programów takich jak Kredyt 0%. Gdy zwiększa się popyt na mieszkania, spółki te, nawet jeśli już częściowo zlikwidowane, mogły osiągać korzyści poprzez realizowane projekty. Chociaż w Polsce prawo nie zabrania politykom powiązań z biznesem, sytuacje takie jak ta wymagają szczególnej transparentności. Politycy powinni wyjaśnić, w jaki sposób zarządzane są ich udziały w spółkach oraz jak zapewniają, że nie wpływają one na ich decyzje legislacyjne. Zarzuty wobec PSL-u pokazują, że brakuje w Polsce mechanizmów skutecznego przeciwdziałania konfliktowi interesów na styku polityki i biznesu. Kwestia kredytu 0% oraz rola PSL w polityce mieszkaniowej pokazują, jak cienka bywa granica między działaniem na rzecz dobra publicznego a interesami prywatnymi. Kluczowe jest, aby opinia publiczna miała pełen obraz powiązań i aby decyzje legislacyjne były podejmowane w sposób przejrzysty, wolny od wpływów zewnętrznych.
Aby wspomnianą transparentność, przejrzystość i uczciwość w relacjach polityków z lobbystami zapewnić, różne państwa przyjmują różne modele rozwiązań prawnych. Przyjrzyjmy się więc, jak to wygląda w Polsce, a następnie postarajmy się porównać nasz rodzimy model do tego, jaki wykształcił się w innych państwach. Lobbing jako działalność mająca wpływ na procesy decyzyjne w polityce i administracji budzi konieczność regulacji, które mogą zapewnić jego przejrzystość, ograniczyć korupcję oraz umożliwić publiczną kontrolę. W Polsce oraz na świecie regulacje prawne dotyczące lobbingu różnią się znacznie pod względem szczegółowości i skuteczności. Nasze rodzime regulacje dotyczące lobbingu są stosunkowo młode i mniej rozwinięte w porównaniu z krajami zachodnimi. Kluczowym aktem prawnym jest ustawa z dnia 7 lipca 2005 roku o działalności lobbingowej w procesie stanowienia prawa. Lobbing w polskim prawodawstwie definiowany jest jako każde legalne działanie podejmowane przez osoby fizyczne, prawne lub jednostki organizacyjne bez osobowości prawnej w celu wywarcia wpływu na organy władzy publicznej podczas procesu stanowienia prawa. Ustawa zobowiązuje osoby zajmujące się lobbingiem zawodowym do rejestracji w publicznie dostępnym rejestrze prowadzonym przez ministra do spraw administracji. Organy władzy publicznej, w szczególności rząd i parlament, muszą publikować informacje o kontaktach z lobbystami. Posiedzenia komisji sejmowych, na których omawiane są kwestie związane z lobbingiem, powinny być jawne. Naruszenie przepisów o rejestracji lobbystów może skutkować karą administracyjną, a także podważeniem wiarygodności przedstawianych argumentów w procesie legislacyjnym. Pomimo istnienia ustawy, regulacje w Polsce są często krytykowane za brak skuteczności, skomplikowany proces rejestracyjny i słabą egzekucję przepisów. Chociaż Polska podjęła kroki w kierunku regulacji lobbingu, system ten wciąż wymaga znacznego rozwoju. Wyciągnięcie wniosków z doświadczeń międzynarodowych oraz implementacja bardziej kompleksowych mechanizmów nadzoru może przyczynić się do zwiększenia przejrzystości i odpowiedzialności w polskim systemie politycznym. Przyjrzyjmy się, jak wyglądają modele regulacji prawnej lobbingu w wybranych krajach Zachodu. Ukształtowały się tam dwa modele, które możemy określić mianem bardziej liberalnego, spotykanego na przykład w Zjednoczonym Królestwie czy w Niemczech, oraz model szczegółowej regulacji, jaki występuje m.in. w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Zacznijmy od państw Ameryki Północnej. W USA wymagana jest rejestracja lobbystów oraz ujawnienie ich klientów i wydatków na lobbing. Lobbyści obłożeni są obowiązkiem składania regularnych raportów o spotkaniach i wydatkach związanych z lobbingiem, a także rejestracji w systemie publicznym dostępnym online. Same regulacje amerykańskie są bardzo dokładne i szczegółowe oraz obowiązują zarówno na szczeblu federalnym, jak i stanowym. Za naruszenie przepisów lobbingowych grożą wysokie grzywny, a nawet odpowiedzialność karna. W Kanadzie mamy do czynienia z obowiązkiem rejestracji zarówno dla lobbystów zawodowych, jak i wewnętrznych pracujących dla firm. Przepisy obejmują nie tylko lobbing na szczeblu centralnym, ale także relacje z urzędnikami i wyższymi urzędami publicznymi. Wyznaczony jest to nawet specjalny urząd, komisarz do spraw lobbingu, odpowiedzialny za nadzór nad zgodnością z przepisami. Przenosząc się do Europy, na szczeblu Unii Europejskiej prowadzony jest system rejestracji przejrzystości, prowadzony wspólnie przez Komisję Europejską i Parlament Europejski. Rejestracja lobbystów i organizacji nie jest obowiązkowa, ale brak rejestracji może ograniczyć dostęp do instytucji Unii Europejskiej. Raporty obejmują informacje o budżecie przeznaczonym na lobbing oraz działaniach podejmowanych w celu wpływu na politykę Unii Europejskiej. W porównaniu z modelami USA i Kanady, w Unii Europejskiej lobbing jest relatywnie ograniczony.
W Wielkiej Brytanii rejestracji podlegają tylko konsultanci lobbingowi, ale nie obejmuje to lobbystów wewnętrznych. Panuje tam obowiązek ujawniania jedynie kontaktów z wyższymi urzędnikami państwowymi, zaś sam model krytykowany jest za wąski zakres i brak skutecznego egzekwowania przepisów. U naszych zachodnich sąsiadów, w Niemczech, obowiązuje system rejestracji lobbystów przy Bundestagu. Organizacje prowadzące lobbing na rzecz swoich interesów mają obowiązek rejestracji. Rejestr koncentruje się głównie na informacjach organizacyjnych, bez szczegółowych raportów finansowych. Jest to system uważany za w miarę łagodny, jako że Niemcy postrzegają lobbing jako naturalny element demokracji. Skoro mamy już ogólny ogląd na różne modele prawne, jakie na świecie stosowane są do uregulowania zjawiska lobbingu, spróbujmy zastanowić się nad konkretnymi, znaczącymi w skali świata przypadkami lobbingu, ponad te, które zostały już dzisiaj i ostatnio wymienione. Mi osobiście na pewno nasuwają się cztery bardzo konkretne i głośne przypadki, które pociągnęły za sobą znaczne konsekwencje. Pierwszy to lobbing przemysłu tytoniowego. Historia lobbingu przemysłu tytoniowego to jeden z najbardziej spektakularnych przykładów korporacyjnego wpływu na zdrowie publiczne i naukę. Już od połowy XX wieku koncerny tytoniowe były świadome negatywnego wpływu palenia na zdrowie. W wewnętrznych badaniach, takich jak te przeprowadzone przez Philip Morris czy RJ. Reynolds, jasno wykazano związki między paleniem a rakiem płuc, chorobami serca i uzależnieniem od nikotyny. Zamiast jednak przyznać się do tych odkryć, przemysł tytoniowy uruchomił wieloletnią kampanię dezinformacyjną. W 1954 roku wiodące firmy utworzyły Tobacco Industry Research Committee, który rzekomo miał badać wpływ tytoniu na zdrowie, ale w rzeczywistości działał jako platforma do podważania wiarygodności niezależnych badań naukowych. Przemysł finansował również badania mające na celu odwrócenie uwagi od skutków palenia, np. sugerując, że głównym czynnikiem ryzyka raka płuc jest zanieczyszczenie powietrza, a nie tytoń. W latach 90. ujawniono dokumenty koncernów, które dowiodły, że firmy celowo manipulowały składem papierosów, aby zwiększyć uzależniający potencjał nikotyny. Wywołało to szereg procesów sądowych, które zakończyły się w 1998 roku zawarciem Master Settlement Agreement w USA. Koncerny zgodziły się zapłacić 206 miliardów dolarów odszkodowania oraz ograniczyć reklamę, ale kontrowersje wokół ich działań utrzymują się do dziś, szczególnie w krajach rozwijających się, gdzie regulacje są mniej surowe. Kolejna historia wiąże się ze sławnym kryzysem opioidowym w Stanach Zjednoczonych i branżą farmaceutyczną. Kryzys opioidowy w USA to jeden z najbardziej tragicznych przypadków lobbingu wpływającego na zdrowie publiczne. W latach 90. firmy farmaceutyczne na czele z Purdue Pharma promowały leki opioidowe jako bezpieczne i skuteczne środki przeciwbólowe. Szczególnym celem lobbystów była amerykańska Agencja Żywności i Leków, która w 1995 roku zatwierdziła OxyContin, lek produkowany przez Purdue Pharma na szeroką skalę. Lobbując poprzez przedstawicieli handlowych, firmy zachęcały lekarzy do masowego przepisywania opioidów. Organizowano kosztowne konferencje, gdzie opioidy były reklamowane jako mało uzależniające. Firmy farmaceutyczne inwestowały miliony dolarów w kampanie polityczne, aby zablokować przepisy ograniczające ich dostępność. Nawet gdy liczba zgonów związanych z przedawkowaniami zaczęła lawinowo rosnąć, firmy finansowały kampanie mające na celu zminimalizowanie odpowiedzi przemysłu farmaceutycznego.
W rezultacie ponad 500 000 Amerykanów zmarło w ciągu ostatnich 2 dekad z powodu przedawkowania opioidów. W 2019 roku Purdue Pharma ogłosiła bankructwo w wyniku masowych pozwów. Kryzys ten uwidocznił, jak ścisłe związki pomiędzy przemysłem a polityką mogą prowadzić do katastrofy zdrowotnej. Trzeci z najbardziej jaskrawych, głośnych przejawów lobbingu to bez wątpienia lobbing przemysłu naftowego i opóźnienia polityki klimatycznej. Od lat 70. XX wieku branża naftowa odegrała kluczową rolę w kształtowaniu globalnej debaty o zmianach klimatycznych. Na przykład ExxonMobil finansował wewnętrzne badania, które już w 1977 roku potwierdziły, że spalanie paliw kopalnych prowadzi do wzrostu temperatury na Ziemi. Jednak zamiast podjąć działania mające na celu ograniczenie emisji, firma rozpoczęła kampanię dezinformacyjną mającą podważyć naukowy konsensus dotyczący globalnego ocieplenia. ExxonMobil i inne firmy sponsorowały badania, które próbowały zdyskredytować związki pomiędzy CO2 a zmianami klimatycznymi. Branża naftowa wydawała miliardy dolarów na lobbing w USA i Unii Europejskiej, aby blokować regulacje środowiskowe. Firmy inwestowały w reklamy, które miały kreować wizerunek przemysłu jako odpowiedzialnego i zaangażowanego w zrównoważony rozwój, choć jednocześnie intensyfikowały wydobycie paliw kopalnych. Jednym z bardziej współczesnych przykładów była kampania przeciwko porozumieniu paryskiemu. Amerykańskie koncerny lobbowały u administracji Donalda Trumpa, by wycofała USA z globalnego porozumienia klimatycznego, co ostatecznie nastąpiło w 2017 roku. Branża naftowa nadal działa na rzecz opóźnienia transformacji energetycznej, co przyczynia się do pogłębienia kryzysu klimatycznego. Nie można chyba zwieńczyć omawiania znanych przypadków lobbingu, nie wspomniawszy o aferze, która wstrząsnęła posadami amerykańskiej polityki. Afera Watergate, bo o niej mowa, to nie tylko historia nielegalnych działań politycznych, ale również przykład wykorzystania pieniędzy korporacyjnych w celu wpływania na władzę. Afera miała ogromny wpływ na społeczeństwo i politykę amerykańską, a także ujawnienie głęboko zakorzenionych praktyk lobbingu i korupcji w amerykańskim rządzie. Cała sprawa zaczęła się od włamania do siedziby Komitetu Narodowego Partii Demokratycznej w kompleksie Watergate w Waszyngtonie w 1972 roku, które miało na celu szpiegowanie przeciwników politycznych prezydenta Richarda Nixona. Wkrótce okazało się, że osoby odpowiedzialne za to włamanie miały powiązania z administracją Nixona. Na początku sprawa traktowana była jako pojedynczy incydent, ale śledztwo wykazało, że włamanie było tylko częścią znacznie większego schematu nielegalnych działań, w tym podsłuchiwania, korupcji i manipulacji wyborczych. Po aresztowaniach prokuratorzy i dziennikarze zaczęli badać tło tej sprawy, odkrywając powiązania pomiędzy przestępcami a ludźmi w administracji Nixona. Dochodzenie prowadzone przez dziennikarzy Washington Post, przede wszystkim Boba Woodwarda i Carla Bernsteina, doprowadziło do ujawnienia, że władze USA, w tym osoby z najwyższych szczebli administracji, były zaangażowane w zakulisowe działania mające na celu nielegalne wpływanie na wybory i osłabienie przeciwników politycznych. W ramach tej afery okazało się, że amerykański rząd stosował szerokie techniki lobbingu w celu zdobycia przewagi w polityce. Najbardziej wstrząsające były doniesienia o tym, jak administracja Nixona używała agencji rządowych i instytucji politycznych, aby wpływać na media, kontrolować informacje Oraz usunąć politycznych rywali. To ujawnienie praktyk rządowego lobbingu i korupcji miało wpływ na sposób, w jaki później wprowadzono regulacje dotyczące lobbingu, w tym nowe przepisy dotyczące przejrzystości i odpowiedzialności w polityce. Gdy sprawa zaczęła przyciągać uwagę opinii publicznej, śledztwa wykazały, że prezydent Nixon był osobiście zaangażowany w zakrywanie śladów przestępstwa, co tylko pogłębiło kryzys. W 1974 roku Kongres USA zaczął procedurę impeachmentu, a w odpowiedzi na rosnący nacisk Nixon podał się do dymisji 9 sierpnia 1974 roku, stając się pierwszym prezydentem USA, który ustąpił z urzędu. Afera Watergate miała długofalowy wpływ na amerykańską politykę i społeczeństwo. Po jej wybuchu wprowadzono szereg reform mających na celu zwiększenie przejrzystości rządu i zapobieganie podobnym skandalom w przyszłości. W szczególności wprowadzono nowe regulacje dotyczące finansowania kampanii wyborczych i lobbingu, a także zwiększono nadzór nad działalnością rządu i służb wywiadowczych. Afera zmieniła również sposób postrzegania polityki w USA, gdzie zwiększona przejrzystość wobec rządu stała się istotnym elementem kultury politycznej. Lobbing jako narzędzie wpływania na decyzje polityczne stawia przed społeczeństwem i politykami poważne dylematy etyczne. Z jednej strony ma on kluczowe znaczenie dla demokratycznych procesów, pozwalając na reprezentowanie różnych interesów społecznych, przemysłowych czy środowiskowych. Z drugiej strony niewłaściwe praktyki lobbingowe mogą doprowadzić do nadużyć władzy, korupcji i marginalizowania interesów obywateli. Pytanie o to, gdzie leżą granice etyczne lobbingu, jest więc jednym z najistotniejszych w dyskusjach na temat jego roli w polityce i społeczeństwie. Pierwszym poważnym dylematem etycznym w lobbingu jest kwestia przejrzystości działań. Lobbyści często reprezentują duże, silne interesy, korporacje, związki zawodowe, organizacje pozarządowe, które mogą wpływać na decyzje polityków. Wiele działań lobbingowych odbywa się w sposób niejawny, co budzi wątpliwości co do uczciwości procesów legislacyjnych i wpływów, jakie mają na nie duże firmy czy potężne grupy interesów. Nieprzejrzystość może doprowadzić do sytuacji, w której decyzje polityczne są podejmowane w interesie wąskich grup, a nie ogółu społeczeństwa. Z kolei przejrzystość w lobbingu, szczególnie w formie publicznych rejestrów lobbystów, może zapobiegać takim nadużyciom. Wprowadzenie takich regulacji jest konieczne, by obywatele mogli wiedzieć, kto i w jaki sposób stara się wpływać na decyzje rządu. Jednak nawet przy pełnej przejrzystości pozostaje pytanie, czy wszystkie interesy są równo traktowane. Jak zapewnić, by głos słabszych grup społecznych nie był zdominowany przez duże korporacje? Korupcja to drugi poważny problem związany z lobbingiem. Chociaż lobbing jest legalny, istnieje granica, której nie wolno przekroczyć. Korupcyjne działania, takie jak wręczanie łapówek czy wymiana korzyści finansowych za poparcie określonej polityki, wykraczają poza etyczne granice. Pomimo tego, że takie praktyki są zabronione, to ich występowanie w różnych formach, np. obietnice pracy po zakończeniu kadencji, prezenty czy kampanie finansowane przez lobbystów, jest niestety zjawiskiem powszechnym w wielu krajach. W 2019 roku w wyniku śledztwa Panama Papers ujawniono, jak wiele osób na wysokich stanowiskach politycznych i biznesowych korzystało z rajów podatkowych, co sugerowało nie tylko łamanie prawa, ale także manipulowanie decyzjami politycznymi w celu zapewnienia korzyści finansowych. Z drugiej strony tak sobie myślę.
Jeśli spojrzymy na losy wielu najważniejszych niemieckich polityków, którzy po zakończeniu swoich politycznych karier nagle rozpoczynali nowe, biznesowe, tym razem w Rosji, odnajdując się na kierowniczych stanowiskach koncernów energetycznych, może łatwiej zrozumiemy też pewne decyzje polityczne, jakie podejmowali, historię budowy Nord Stream i ostatecznie tego, co dzieje się dzisiaj na Ukrainie. Lobbyści mogą działać na rzecz ogólnych interesów społecznych, takie jak poprawa warunków zdrowotnych, walka ze zmianami klimatycznymi czy zwiększenie transparentności w sektorze publicznym. Jednak większe zainteresowanie stosowaniem tego mechanizmu często wiąże się z potężnymi korporacjami, które chcą zwiększyć swoje zyski, a niekoniecznie troszczą się o dobro publiczne. Może to doprowadzić do sytuacji, w której dobrobyt społeczny jest podporządkowany interesom prywatnym. W latach 80. XX wieku w USA przeprowadzono lobbing na rzecz obniżenia standardów ochrony środowiska, co miało korzystne skutki finansowe dla przemysłu naftowego i gazowego. Takie działania prowadzą do poważnych konsekwencji. Z jednej strony mają swoje uzasadnienie w wolnym rynku, z drugiej mogą być nieetyczne, gdyż ignorują długoterminowe konsekwencje dla zdrowia ludzi i planety. Etyka lobbingu obejmuje także pytanie o to, jak politycy reagują na presje wywierane przez lobby. Czy politycy podejmują działania w interesie ogółu obywateli, czy raczej w interesie najpotężniejszych grup? W demokratycznych systemach rządy mają obowiązek reprezentowania głosu swoich obywateli. Jednak w rzeczywistości często dochodzi do sytuacji, w których politycy wybierają rozwiązania korzystne dla największych donorów swoich kampanii wyborczych lub dla osób powiązanych z ich własnymi interesami, co może zagrażać zaufaniu obywateli do instytucji publicznych. Inny przykład z USA. Lobbyści przemysłu farmaceutycznego wpływają na decyzje dotyczące regulacji leków, co może skutkować przepuszczeniem leków o wątpliwej skuteczności i bezpieczeństwie, jeśli tylko firma zainwestuje w odpowiednią kampanię polityczną. W rezultacie zdrowie obywateli jest mniej ważne niż interesy finansowe. Jakie granice etyczne powinny więc moim zdaniem istnieć? Po pierwsze, politycy, którzy uczestniczą w tworzeniu prawa, powinni unikać jakichkolwiek powiązań z lobbystami lub organizacjami, które mogą czerpać korzyści z tych przepisów. Po drugie, lobbyści powinni ujawniać swoje działania, a szczególnie finansowanie związane z danym lobbingiem. Po trzecie, społeczeństwo ma prawo wiedzieć, kto stara się wpłynąć na decyzje polityczne. Społeczeństwo powinno być dobrze poinformowane o roli lobbingu i rozumieć, jakie decyzje są podejmowane w ich imieniu. Należy zatem zapewnić dostęp do informacji o tym, jakie grupy interesów wpływają na politykę. I po czwarte, powinny istnieć mechanizmy kontrolujące wpływ lobbingu na politykę, tak by nie dopuścić do nadmiernego wpływu jednej grupy interesów na proces legislacyjny. Podsumowując, lobbing, choć ma swoje miejsce w procesach demokratycznych, wiąże się z wieloma wyzwaniami etycznymi. Granice etyczne lobbingu są trudne do wyznaczenia, ale istnieje szerokie porozumienie co do tego, że działania lobbingowe nie mogą prowadzić do korupcji, manipulacji czy ignorowania interesów publicznych. Systemy prawne, w tym wprowadzanie odpowiednich regulacji, są kluczowe dla zapewnienia, by lobbing służył interesom społecznym, a nie prywatnym interesom wąskich grup. Na koniec chciałbym zaprosić Was jeszcze do rozważań nad jednym, ale bardzo ważnym i ciekawym zagadnieniem. Zwyczajowo na koniec deliberacji, w których omawiamy jakieś zjawisko, pochylamy się nad jego potencjalną przyszłością i perspektywą rozwoju. Tak też będzie dzisiaj. Lobbing z definicji polega na wpływaniu na decyzje polityczne i gospodarcze i przez wieki była to praktyka ograniczona do bezpośrednich kontaktów z politykami, organizowaniem spotkań i szerokim zakresem tradycyjnych działań jak mobilizacja protestów czy lobbing parlamentarny. Jednak w XXI Wieku technologia, a zwłaszcza sztuczna inteligencja i big data, zmieniły sposób, w jaki działa lobbing, otwierając nowe możliwości, zarówno dla lobbystów, jak i dla samych polityków. Przewiduje się, że rola lobbingu może wzrosnąć, ale jednocześnie pojawia się presja na zwiększenie przejrzystości i nadzoru nad tymi działaniami. Sztuczna inteligencja ma ogromny potencjał w kontekście lobbingu, zarówno w zakresie analizowania danych, jak i w podejmowaniu decyzji. Jednym z kluczowych obszarów, w którym AI zmienia lobbing, jest analiza danych. Technologie oparte na AI mogą zbierać, analizować i interpretować ogromne ilości danych w czasie rzeczywistym. Przykładami takich danych są dane wyborcze, historie głosowań, preferencje wyborców, wyniki badań opinii publicznej oraz informacje o postawach polityków i ich interesach. Na przykład firmy zajmujące się lobbingiem mogą teraz używać narzędzi AI do śledzenia postów na mediach społecznościowych, by przewidywać zmiany w nastrojach społecznych lub politycznych. Narzędzia takie jak Sentiment Analysis mogą analizować treści w internecie i przewidywać, jakie tematy będą dominować w debacie publicznej. Lobbysta może następnie dostosować swoje działania w zależności od tego, jakie emocje lub przekonania dominują w danej chwili. AI również umożliwia personalizację komunikacji. Dzięki technologii machine learning lobbyści mogą tworzyć bardziej ukierunkowane kampanie, które wykorzystują dane demograficzne, preferencje wyborców i indywidualne cechy polityków. Poprzez automatyczne generowanie treści i reklam możliwe staje się dotarcie z precyzyjnym komunikatem do konkretnych grup wyborczych lub decydentów. Podobnie jak AI, Big Data staje się potężnym narzędziem w rękach lobbystów. Big Data pozwala na gromadzenie ogromnych ilości informacji o wyborcach, politykach i szeroko pojętej polityce publicznej. Korzystając z Big Data, lobbyści mogą analizować zachowania wyborcze, przewidywać wyniki wyborów, dostrzegać zmiany w opinii publicznej i reagować na nie w sposób bardziej precyzyjny. Na przykład dzięki analizie danych z mediów społecznościowych Big Data pozwala na ocenę skuteczności wcześniejszych kampanii, identyfikowanie liderów opinii i dostosowywanie działań lobbingowych do bardziej specyficznych grup odbiorców. Również narzędzia Big Data są wykorzystywane do tworzenia prognoz politycznych, które pomagają lobbystom przewidzieć, jak politycy będą się zachowywać w określonych sytuacjach legislacyjnych. Nowe technologie nie tylko umożliwiają dokładniejsze monitorowanie opinii publicznej i działań polityków, ale także zmieniają sposób, w jaki lobbing jest realizowany. W przeszłości lobbing polegał głównie na osobistych spotkaniach, rozmowach telefonicznych czy tradycyjnych kampaniach. Dziś technologia umożliwia przekazywanie informacji w czasie rzeczywistym. Lobbyści mogą teraz za pomocą narzędzi cyfrowych szybko dotrzeć do polityków, organizować wirtualne spotkania i zarządzać kampaniami poprzez e-maile, social media czy platformy komunikacyjne. Technologie umożliwiają również nowoczesne formy agitacji politycznej, takie jak mikrotargetowanie, czyli dotarcie do pojedynczych wyborców lub małych grup społecznych za pomocą dedykowanych reklam politycznych, które są odpowiednio dostosowane do ich profili psychologicznych. Firmy lobbingowe zaczynają korzystać z narzędzi takich jak Google Ads, Facebook Ads czy inne platformy cyfrowe, aby wywołać konkretne reakcje, czy to w zakresie zmiany opinii, czy też mobilizacji do działania. Na poziomie politycznym i legislacyjnym w przyszłości lobbing będzie musiał podlegać większemu nadzorowi, co wynika z rosnącej świadomości obywatelskiej i politycznej o wpływie interesów prywatnych na procesy decyzyjne.
Z jednej strony technologie takie jak AI i Big Data mogą pomóc w tworzeniu bardziej spersonalizowanych kampanii lobbingowych, zwiększając ich efektywność i wpływ. Z drugiej strony rosnące zainteresowanie transparentnością i odpowiedzialnością rządu może doprowadzić do bardziej restrykcyjnych przepisów dotyczących lobbingu. W odpowiedzi na rosnącą rolę technologii w niektórych krajach wprowadza się nowe regulacje, które mają na celu kontrolowanie lobbingu. Przykładem może być Unia Europejska, która wprowadza przepisy nakładające obowiązek ujawniania działań lobbingowych oraz identyfikowania lobbystów w procesie legislacyjnym. Większa przejrzystość może ograniczyć niektóre nieetyczne praktyki, takie jak lobbing w ukryciu. Jednak należy pamiętać, że te same technologie, które służą do monitorowania opinii publicznej i analizowania danych, mogą być także używane do intensyfikacji nieprzejrzystych działań, co oznacza, że regulacje prawne będą musiały nadążać za technologią. Będzie to oznaczać rozwój bardziej zaawansowanych narzędzi do kontrolowania tego, jak informacje są wykorzystywane w celach lobbingowych, a także zwiększoną odpowiedzialność firm i organizacji lobbingowych. Z perspektywy rozwoju lobbingu w przyszłości technologia z pewnością będzie miała ogromny wpływ. Umożliwi szybsze, bardziej precyzyjne działania i pozwoli na wykorzystywanie danych w sposób, jaki nie był wcześniej możliwy. Z jednej strony oznacza to większe możliwości wpływania na politykę. Z drugiej, rosnąca presja na przejrzystość i regulację może ograniczyć możliwość wykorzystywania tych technologii w sposób nieetyczny. Przyszłość lobbingu będzie zależała od tego, jak szybko legislacja dostosuje się do nowych wyzwań technologicznych, by zapewnić równowagę między wolnością rynku a odpowiedzialnością polityczną. Myślę, że dzisiejszy odcinek ukazał złożoność lobbingu, od jego pozytywnego potencjału po destrukcyjne skutki wynikające z nieetycznych praktyk. Wspólnie zastanowiliśmy się nad etyką lobbingu. Wskazaliśmy wyzwania na przyszłość, jakie niesie rozwój technologii takich jak sztuczna inteligencja i big data, które mogą zarówno wzmocnić wpływy lobbingu, jak i wymagać ściślejszych regulacji. Zapraszam do dyskusji na naszych mediach społecznościowych. Czym według Was jest granica etycznego lobbingu? A może znacie inne, ciekawe przypadki tego zjawiska, których dzisiaj nie omówiliśmy? Jako że słyszymy się przedostatni w tym roku, a ostatni raz przed zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia, niech mi będzie wolno przedłużyć odrobinę nasze dzisiejsze spotkanie i złożyć Wam wszystkim życzenia. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia pragnę z całego serca podziękować Wam za to, że jesteście częścią naszej podcastowej rodziny. To dzięki Wam każda dyskusja, każdy temat i każda chwila refleksji nabierają większego znaczenia. Niech te święta będą dla Was czasem prawdziwego wytchnienia, pełnym ciepła, rodzinnych spotkań, uśmiechów bliskich osób i magii małych gestów. Życzę Wam spokoju, który koi serce, miłości, która otula niczym zimowy płaszcz oraz nadziei, która pozwala patrzeć z optymizmem w przyszłość. Niech blask choinkowych lampek przypomina o tym, że światło zawsze znajdzie drogę w najciemniejsze dni, a w nadchodzącym nowym roku niech każdy krok prowadzi Was do spełnienia marzeń, rozwijania pasji i odkrywania piękna codzienności. Dziękuję, że jesteście z nami, że słuchacie, komentujecie i współtworzycie deliberacje. To sprawia, że ten podcast żyje i ma sens. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Już wkrótce w deliberacjach podsumowanie roku 2024, na które serdecznie zapraszam. Omówimy w nim najważniejsze wydarzenia społeczne i polityczne minionego roku. W ramach tego odcinka czeka nas również podsumowanie podcastu delibeRACJE, a także drobne przemyślenia co do tego, jakie są plany na przyszłość.
Bardzo dziękuję za kolejne wspólne deliberacje. Zapraszam również do wysłuchania innych odcinków podcastu, a także obserwowania profili na Facebooku, X oraz Instagramie. Pamiętajcie proszę, że deliberacji możecie słuchać i subskrybować na YouTube, YouTube Music, Spotify, Apple Podcasts oraz większości pozostałych platform i aplikacji podcastowych. Do usłyszenia.